Pomidory dzisiaj niestety nie przetrwały tego sezonu i patrzcie. Są jakby takie pozawijane, takie luloniki, takie jakby jest takie kółko. Tu widzę, że już mamy owoce, ale reszta liści tu przetrwało sezon. Te takie łodyżki, później z nich są owoce. I można jeszcze zrobić takie pędy. Teraz jak się zrobi, jak to obcinasz, tak jak mama robi. Obcinać. Tu mamy sznurki, one są zawieszone aż tak do dachu. I tu na dół, aż do pomidorów. Widzicie? Tu są ogórki, widzicie? Ogórki ściśnięte. Muszę iść do drugiej strony, żeby, o, patrzcie. Widzicie? Wszyscy. Tu są pole z paprykami, widzicie? Są obcięte, tam są różne cukinie, takie dynie jak na przykład z oregano. Jak się to nazywa?
Tymianek.
Tymianek taki. Tam mamy... Nie uda mi się ze szklarni tego pokazać, muszę chyba zejść na dwór, bo to jest na dworze. Na dworze takiego wieje. Mamy bób. Patrzcie, bób. Muszę go lepiej jakoś zrobić. Mamy bób. Widzicie taką. Mamy tu buraki. No. Z polem. Tu nie wiem, co rośnie. Tu mamy tego. Tu mamy... Poczekaj. Czekajcie, to takie duże, duże. Tu jest duże, tam jest jeszcze małe. Tu są pole. Widzicie pole. Tu rośnie fasolka. To jest ten. Tu jest otwarte okno. Bo jest gorąco. Jak jest zimno, to lepiej mieć wszystko pozamykane. A jak pada deszcz, to dobrze, ale przez ten rok nie pada i rośliny mogą zginąć. Wchodząc znów do szklarni, tu mamy taki długi sznur. Tu mamy wszystko, narzędzia, widzicie? Tu mamy różne papryczki, pomidorki, tak jak wam już mówiłam o pomidorach, o wszystkich rzeczach.
Tu mamy to wypełnione z piłką. To jest jeden taborecik. Mamo, jeszcze nagram na drugi taboret. Tu mamy drugi taboret, na którym siedzi mama, a na tym już ja siedziałam, na tym to jest tu. Na tym taborecie to jest tu. Wiecie? Ja siedziałam na tym taborecie, to jest tu. I wszystko dobrze. Mamy ziemię. Wszystko jest oplecione sycą i dobrze. Tak. Gol.